W niedzielę na torze przy ulicy Starzyńskiego częstochowskie Lwy podejmowały Śląsk Świętochłowice.
Śląsk do tego spotkania podchodził niepokonany, natomiast Lwy były bardzo blisko brązowego medalu. Jako że był to pojedynek derbowy, na torze walki nie brakowało i wielokrotnie sędzia musiał przerywać wyścigi. W tym agresywnym spotkaniu lepsi okazali się goście, pokonując Lwy osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt siedem.
To jest aktualny drużynowy mistrz Polski. Przyjechał do aktualnych drużynowych mistrzów Europy Lwów Avia. Jest to na szczycie, można powiedzieć, europejskiego speedrovera klubowe ściganie dzisiaj w Częstochowie.
Prezes Danek ma również powody do zadowolenia z postawy swoich młodzików, którzy zdobyli drużynowe Mistrzostwo Polski.
To jest miód na moje serce działacza sportowego, społecznego yy, największy. Czternastolatkowie częstochowscy Lwy Częstochowa, Lwy Krasnale, częstochowscy moi podopieczni zostali drużynowymi mistrzami Polski. To jest naprawdę dziejowy wynik. Nigdy nie miałem wcześniej tak wspaniałych wielu zawodników. To dzięki właśnie tej, tym mistrzostwom Europy, które w ubiegłym roku się tu odbywały, ten wysyp tej młodzieży, to jest właśnie pokłosie, ten wspaniały wynik. Pozostawiliśmy w pobitym polu wiele znakomitych zespołów, między innymi Toruń, Bydgoszcz, Żołędowo.
Większość tych młodych zawodników podpatruje lidera częstochowskiego zespołu Marcina Szymańskiego, który na torze, jak i poza nim, jest dla nich po prostu wzorem.
Marcin jest rewelacyjnym człowiekiem, jest przede wszystkim wspaniałym sportowcem, jest speedrowerzystą wszechczasów. Teraz nie było i nie będzie pewnie prędko takiego drugiego zawodnika jak Marcin Szymański, a właśnie ci chłopcy, którzy podpatrują Marcina, idą w jego ślady, bo to jest przykład, wzór człowieka, ojca, sportowca.
Pomimo porażki, Lwy i tak są pewne brązowego medalu, ponieważ w Żołędowie swój mecz przegrała drużyna z Torunia, definitywnie tracąc szansę na brązowy medal.